Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy takie zadanie na ruszcie. Może to powiększę? O, dobra. Dana jest funkcja y równa się f od x określona dla x należącego do od minus 1 do 8, której wykres jest przedstawiony na rysunku. Zbiór wartości tej funkcji widzimy, że będzie w przedziale z jaki? Od dołu, bo dziedzinę to od lewej do prawej rozpatrujemy na osi x-ów, a wartości na osi y-ów. O, tutaj ucięło mi tą ośkę y, ale mniejsza, ona tam nie będzie tu za bardzo wnosiła. I widzimy tak, że zaczyna się od minus 1, tutaj się zaczyna, tak, przedział, jest kropeczka zamalowana, więc będzie ostry przedział. Do najwyżej ustawiony jest 1, 2, 3, 4. 4 jest najwyżej, czyli do 4 zamknięty nawias. I to jest w odpowiedzi C. Tu jest podchwytliwe, bo ponieważ jest otwarty nawias tutaj obustronnie, ale to kropeczki musiałyby być niezamalowane, a są zamalowane, czyli należą, czyli nawiasy ostre. W tym odcinku to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie za każde dziękuję. Postaram się je szybko wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję. Szybko rozwiążę je i wrzucę na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Zachęcam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam <clears throat> serdecznie za ten feedback od Was. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Możecie w komentarzu napisać cokolwiek, jedyne co Was ogranicza to Wasza własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na kanał. Zadania są publikowane codziennie. Co więcej, moi drodzy, zajrzyjcie do poprzednich działów, tam zostały przerobione multum zadań. Każdy znajdzie coś dla siebie, a zadania są podzielone na działy, także uczymy się stricte tego, na czym nam aktualnie zależy. Co więcej, moi mili, możecie oznaczać znajomych pod tym filmikiem, którzy według Was uwalą maturę w tym roku albo w przyszłym. Może coś wyciągną z tego filmiku, z tych filmików albo z tego konkretnego filmiku i jednak ta matura będzie zdana pozytywnie, czego życzę Wam z całego serca. Co więcej, moi drodzy mili, w sumie to chyba wszystko. Dziękuję za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Na razie.